Srokę, widzicie tą srokę? Ona tam była właśnie i ona tam jest na drzewie. Tu jest drzewie i tam jest na drzewie i ona się przemieszcza. Zobaczcie, ona tam jest. Jest taka. Czy ona tam wpadła? Ona tam leciała, widzieliście? Ona tam siedziała tu. Tu, przemieściła się tu. To jest normalne. Odcinku. Popatrzcie. Kurde. Zobaczcie. Tu. Ona tam. Już wam pokażę. Tutaj ona miała tam dziurę właśnie, bo jest tak ciemno. Tu ona miała dziurę właśnie. Pokażę wam w widoku. I widać trochę? Widać.